Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale. Drugi odcinek z Layers of Fear. Jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy. Tutaj przed tymi płaczącymi drzwiami, że tak powiem. Z góry ostrzegam wszystkich, że mam trochę dzisiaj zmieniony głos, ponieważ jestem chory. Ale mniejsza z tym, lecimy dalej. Drzwi są zamknięte, więc to lepiej. Zresztą tak jak ostatnio. No dobra, no to lecimy dalej. Wszystkie te obrazy są jakieś takie dziwne. Tu jest też zamknięte. O, tu jest otwarte. W końcu. I trochę też rozjaśniłem grę. Nie wiem, mam nadzieję, że będzie trochę więcej widać. O, oczywiście się zamknęło za mną. Najwyżej rozjaśnię jeszcze bardziej. Okej, mamy tu jakieś pojemniki z papryką. Jakiś taki składzik. Czy magazyn. No dobra. Pierwszy krok jest najtrudniejszy. Znowu kuchnia. <clears throat> No nieźle. No dobra, no to... Jakaś waga, no dobra. Ciekawe w sumie, ciekawie nas tutaj prowadzi, bo byliśmy w tym pomieszczeniu z obrazem, teraz jesteśmy w kuchni. Co jest? Jakieś dziwne dźwięki. Halo? O kurde. Fuck. Co jest? Co jest grane? Jakieś...
First, I looked for a canvas. Not just any canvas. I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin.
Ale co jest grane?
Booze helped keep my hand steady.
Co jest? Gościu malował na skórze? Ale nie jest powiedziane, że ludzkiej, więc spoko. To, że wyglądała jak ludzka, nie znaczy, że musi być ludzką tą skórą. Dobra, jakieś źródło światła by się przydało? Większe? Tu mam iść? Mam jakiś dziwny... Nie wiem, co to jest, krople? W prawym dolnym rogu. Nie wiem, co ono oznacza. Znowu ten sam obraz.
Okej. Tu się coś uchyliło. Co to jest w ogóle? Jakieś flamingi? Dobra, co tu mam napisane? Pierwszy szukam płótna, nie byle jakiego. Okej, to samo co ten gościu powiedział. No to nieźle. To mamy skórę. Mam nadzieję, że nie ludzką. To byłoby trochę takie... To jest to samo? A, to samo. Tu coś jeszcze jest, to jest to samo co tam było. W piwnicy. Okej, bezkształtne mary. Jakaś książka? <clears throat> Najdroższa. Mimo że jeszcze się nie narodziła i wyraźnie czuję twoją obecność. Jednak teraz nie jestem w stanie pozbyć się wrażenia, że czuwa nade mną jakaś siła wyższa. Okej, dobra. No to wychodzi na to, że nasz bohater, jeśli to jest list, jeśli to jest napisane przez naszego bohatera, ja mam nadzieję, że jestem najszczęśliwszą kobietą na świecie, okej. Czyli być może to jest żony naszego bohatera. Wychodziłoby na to, że mieliśmy dziecko, albo mamy dziecko. Właściwie. No i to w sumie tyle. Idziemy dalej. <clears throat> Okej, mamy windę. Jak zwykle cały czas się zamykają te drzwi, co nie, na klucz. To dobrze. Dawaj. A. Dobra. Gdzie jedziemy? Dobra, w prawo. Nice. Na górę. Okej. Coś tam było napisane. Nie zdążyłem przeczytać. Dziwne, mamy tutaj piętra w tym domu i w ogóle wychodzi na to, że jest on strasznie duży. Większy niż mogłoby się wydawać. Okej. Zamknięte. Nic nie mogę zrobić. Zamknięte, zamknięte.
Coś się tam uchyliło. Słyszałem jakieś uchylające się drzwi. To też są zamknięte. Tylko nie wiem, które. Te? Tutaj? Oh shit. Coś się tutaj dzieje. O, jest. Więc jakiś klucz mamy. Szanowny panie. No dobra. Kolejny jakiś tam list. Założę się, że teraz się coś tu zmieniło. Na tym korytarzu. O, wiedziałem. Było oczywiste. <clears throat>
Why did you stop? That tune was perfect. Honey, please, just a little longer. At least until I finish painting this one part. Oh, don't make me beg.
Okej, czyli wychodzi na to, że nasza żona grała na pianinie i jej obraz znika. Okej, spoko. Czemu się teraz świeci na czerwono? Nie wiem. Okej, mam tutaj klucz, idziemy. Tu jest na górę. Tutaj mamy jakąś biblioteczkę, no spoko. Tu idziemy na górę. What the fuck w ogóle? Ech. Coś tam się pali pod nami. Tu co jest? Co za dźwięk? Kuźwa mać, what the fuck, co to jest w ogóle? Jakieś gówno, weź to, odejdź z tym. Co jest grane? Dobra, idź stąd. Wypieprzaj. No dobra, znowu te szczury są. Tutaj. Okej, kolejny. Okej, dobra. Wychodzi na to, że nasz bohater ma schizofrenię. Tą chorobę taką. No, to by wiele wyjaśniało. Dotychczas wyjaśniałoby to prawdopodobnie większość tych zjawisk, które się tutaj dzieją i to, że się przemieszczamy po jakichś pomieszczeniach randomowych. Niby z naszego domu.
Okej, mamy pana jelenia. Znowu. Znowu jest coś, zaraz ten, jakiś jumpscare będzie. O kuźwa, wiedziałem. Ja pierdzielę. Co jest do cholery? Jeleniu. Mówiłem ci, co do cholery. Mówiłem ci, że masz być spokojny. Mówiłem ci, że masz stać na tej ścianie. Gnoju jeden. No co za gnój po prostu, ja nie wierzę w niego. Jeszcze ten jeleń musi mnie straszyć. Jak nie jeleń, to lalka, jak nie lalka, to okno. Jak nie okno, to książki. No dobra. Jakie to jest lustro? A to się domyślałem, że będę mógł przez nie przejść. Schiza jest niezła. I pies duży. What the fuck? Dobra, idziemy dalej. O cholera jasna. Co jest, kuźwa? Weź, wywalaj. Jakieś krzesło. Już by chcieli, żebym na jakieś krześle się przemieszczał. Nie. Nie ma. Nie tak prędko. Dobra, tu są zamknięte rzeczy. O, dzień dobry. Halo? Nie chcecie? Zamknij to. Nie mogę zamknąć tych drzwi? O nie. Teraz się odwrócę, uwaga. Uff. No oczywiście, wiadomo. Ale akurat byłem gotowy. Akurat byłem na to gotowy, że jak się odwrócę, coś się zdarzy, więc... Nie tym razem. Co jest?
Co to? Co to były za jakieś dźwięki? Cały czas jakieś trzaski, jakbyś tu coś co mnie ten dom walił. Kucać nie mogę, więc nawet nie sprawdzę, co tam jest. Znowu się otwarły drzwi. O kurde. Co jest grane? Czemu w taki chamski sposób chcesz mnie przestraszyć? No nie. Klucz w końcu. Dobra. Nie przestraszysz mnie. Nie ma opcji. Teraz się nie dam. Jak ktoś tu idzie. Łóżko? Halo? Który ktoś tu idzie? Zajęte? Co jest w ogóle? No to ten pokój też wygląda jak jakieś biuro takie. Halo, wypuść mnie stąd. Gnoju. Gdzie jesteś? To byś ty? Co jest? Wracaj tu. Nie rozmazuj się. Kurde, co jest?
This house is absolutely amazing. Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Nie. No dobra. Cały czas pojawia się ten motyw z tą nogą. Faktycznie cały czas nasz bohater kuleje. Jak to założyłem w poprzednim odcinku. No okej, te pomieszczenia cały czas się wydają być znajome, bo to są cały czas jakby te same pomieszczenia, tylko w innym jakby... W innym formacie, w sensie inne złożenie przedmiotów, inne przedmioty są. Bo ja to jakoś ten... A się ciężko tym kręci, o matko. Halo. Ale tak nie mam płyty, więc nie wiem, na co ja liczę. A tu jest.
Teraz. Dawaj. O matko. I to jest ciężkie. A. Co jest z tymi drzwiami? To jakby ta płyta leciała od tyłu. Ale coś tu się, coś jest nie tak.
I needed a jar and a plastic tubing. I siphoned gas before. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth. Then put the tube in the jar and it just kept coming. The taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe?
Okej, to już mi się wydaje, że nasz bohater nie jest tylko artystą, jest schizofrenią, ale jest też jakimś psychopatą takim kompletnym. Zakładam więc, że malował nie czerwoną farbą, a krwią. W takim przypadku. O, klucz jest. Czy to jest klucz? Nie, co to jest? A nie, to jest część gramofonu. To były jakieś dziwne te dźwięki stąd się O.
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere.
Okej. Skrzypce. Spoko, następny instrument. Dobra, co mam dalej robić? Jakiś klucz, cokolwiek? Może mam wyjść przez te drzwi w końcu? To już w sumie nie są drzwi dalej, z tego co widzę. No to w takim razie wychodzi na to, że muszę jeszcze raz użyć tego gramofonu. Znowu się zmieni pomieszczenie? A tu jest chyba jakaś zagadka do rozwiązania, tak mi się wydaje. Coś z tym gramofonem jest do zrobienia. Tylko pytanie... Co? Czekaj, tu coś jeszcze jest? Może coś mi się tu jeszcze uda znaleźć? O, mamy tą protezę. Spoko, ktoś mu ten porwał protezę nogi. To spoko, nie wiem, co to w ogóle jest wylane pod tą łóżkiem. Dobra, dawaj jeszcze raz. Może czekaj, w drugą stronę? Nie da się w drugą stronę. Chyba się nie da w drugą stronę. <clears throat> No tu jest coś. Teraz może? O, weszło?
Okej, gra dłużej, więc chyba coś jest na rzeczy. O, jest, jest. Poprawia się. Wracam do normalności. Ale obraz dalej jest rozlany. No dobra. A już odbicia nie mam w lustrze. W ogóle w tym lustrze odbija się coś dziwnego, ale dobra. Pomijam ten fakt. Mogę wyjść? Jest, w końcu. W końcu się wydostałem z tego pomieszczenia. I znowu do tego. Do tego pomieszczenia z miniaturki.
Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
Okej. Rozumiem, że alkohol tutaj wchodzi w grę. Dalej przeistaczam ten obraz. Co teraz się tutaj pojawi? Okej. Coś dziwnego. Już nawet nie jestem w stanie tego nazwać. Aż takiej wyobraźni to ja nie mam. Okej, kolejna się otworzyła. Szafka. Okej, to samo co ten gość powiedział na temat tego przedmiotu. A jeszcze mam tutaj ten, cztery takie. Okej, no to rozumiem już, o co chodzi. Musimy zbierać te rzeczy i one się tu wszystkie pojawiają w tym pomieszczeniu, co nie? Przechodzimy przez jakieś pomieszczenia związane z wspomnieniami bohatera i one się pojawiają wszystkie tutaj w tym jednym. Tak jakby. W tym takim pomieszczeniu właśnie pracy. No to lecimy. Kurde, co jest? Znowu jakieś... Znowu się coś zaczyna odpierdzielać, uwaga. No to jest na 10 spustów zawalone, więc tam nawet nie próbuję się dostać. To zakładam, że tutaj. Aha. Okej. Tu jest. Weź się uspokój, człowieku. Ty pianinie. Najgorszy. No dobra.
Coś jest za tym oknem? I tam coś jest. Czy tam coś było? Nie wiem, czy to widzieliście, ale coś tam było w tym świetle. Nie wiem, o co chodzi, co do cholery. Jest słuchać w szafie? Nie, nie mogę. Jakby się coś miał tej... Gdzieś takiego. Żeby mnie ktoś gonił, to najwyżej się schował w szafie, a tak to nie mogę. Blokada twórcza. Okej, znowu uwaga. Przygotuj się z kolejnego tego. Na kolejnego straszaka. Kolejny jumpscare jakiś jest, czy nie ma? Nie ma? Zaraz będzie, uwaga. O, nie było. To dobrze. To idziemy. Okej. No schizowe to jest, nie powiem. Miałem zaznaczony tutaj 9 czerwca. Nie mogę zapomnieć o 9 czerwca, no spoko. Wy jak to oglądacie, to jest 10 września, więc chyba nie mamy czym się przejmować. To znaczy, ja to wrzucę 10 września. No dobra, kolejne jakieś jump scenki. A co, jakieś dźwięki są, mam wrażenie, że czegoś nie widziałem tutaj. Ktoś tam lubi sobie czytać, to są tam książki z ten. Książkami sobie zawalił pomieszczenie, no dobra. Tu jest dalej otwarte. O, ale brzydkie.
Ugly. Ugly? You ordered a true portrait, so that's what I painted, you fucking pleb. Maybe I need to kick some artistic sense into your stupid face!
Aha. Okej. No, to jednak nie, to cofam, to jednak jest ładne. To jednak jest ładny portret. Żeby się gościu na mnie wkurzył. To nieźle.
Teraz się będę zawsze tak ostrożnie odwracał. Jak gdzieś będą zamknięte drzwi, to zawsze się będę ostrożnie odwracał. Z obawą przed tym, że może coś tam się faktycznie wydarzyć takiego, co spowoduje, że znowu się wystraszę. No spoko. Tutaj mamy jakąś bibliotekę w ogóle. Taką dupną. Co jest? Telefon dzwoni? Ale oryginalny dzwonek? Masakra. Co to? Coś mi się tu na ziemi pojawiło, nie? Chciałbym go odebrać, jakbym go znalazł. Tak jakby... O, jest. Ale nie mogę. Nie mogę nic z nim zrobić. Dobra, to wal się. Znowu mi powraca w to samo miejsce. Może się teraz cofnąć? Czy o to chodzi? Aha, spadł sobie.
Yes, speaking.
A i teraz wyjdę na dole. Nie no, świetnie. No to idę dalej. Tył. Co jest? Kuźwa. Z tym telefonem nie tak.
Yes, speaking. What? What fire? Oh, God. Is she... Which hospital? I'm on my way.
No dobra. Wychodzi na to, że któraś członkini rodziny bohatera została pokrzywdzona w pożarze jakimś. Ale to nie zmienia faktu, że cały czas chodzę w kółko. Już nie chodzę w kółko. Mam drzwi? Okej, dobra, niespokojne wspomnienia mamy tutaj napisane w kółko. Znowu. O Jezu, cholery jasnej, człowieku. Spokój się. To, że są niespokojne, znaczy, że może mi tak straszyć. Ja pierdzielę. Zamknij te drzwi. Włącznik światła. Jest światło. Jest twarz. Spoko. Rysunek. Szczura z skrzydłami.
Szepoczący horror. Nieźle. To niezły szczur. Skrzydłami. No dobra. No i chyba to byłaby dobra okazja na to, żeby sobie zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj było zdecydowanie więcej jumpscare'ów niż po tym poprzednim. Horror, jak widać, się rozkręca. No dzieje się tutaj. Schiza kręci się dalej. I to ostro. No to było na tyle. Pamiętajcie, żeby wbić naszego Discorda, jakby wam się chciało. Zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem najlepiej. No i to było na tyle. Pa, cześć i na razie.